Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
It's been
17.
years.
Tak wyglądali fani naszego najbardziej uroczego towaru eksportowego, gdy ogłoszono, że m.in. dzięki społecznościowej akcji #BringKaoBack po ponad 17 latach do sprzedaży trafi nowa odsłona kultowej serii Kangurek Kao. Dzięki uprzejmości wydawcy gram w nią już od kilku tygodni zarówno na PlayStation 5, jak i Switchu i spróbuję odpowiedzieć na pytania, czy dobrze się stało, że znów mamy Kao, czy fajnie się grało, czy dużo się działo, a może za mało i czy jest szansa, by dobrze się sprzedało. Więc proszę, by państwo wygodnie siadało, by dobrze mi się opowiadało.
Chyba Kaja ma kłopoty.
Znowu miałeś zły sen, Kao.
To było coś więcej. To było tak, jakby Kaja próbowała mi coś powiedzieć.
Tytułowy kangur budzi się z dziwacznego snu, w którym pojawia się jego zaginiona niedawno siostra. Zniknął również jego tatko, a że Kao ma już dość siedzenia bezczynnie na ogonie, to postanawia ich odszukać. Zakłada więc magiczne bokserskie rękawice swojego ojca i wraz z trenerem Waltem próbują rozszyfrować, co znaczył koszmar kangurka i jaki ma on związek z tajemniczymi runami i kryształami, które zaczęły pojawiać się w okolicy. Za podstawę biorę wersję PlayStation 5, bo będzie raczej bliższa pozostałym wydaniom niż edycja Switchowa. Tej drugiej poświęcę segment w dalszej części materiału. Kangurek Kao to urocza platformówka skierowana raczej do młodszej części społeczności graczy. Przygodę rozpoczynamy na wyspie Hopalu, która pełni rolę pierwszego hubu łączącego ze sobą kolejne poziomy. Na początku wejścia do plansz są pozamykane. Otwiera się je, zbierając odpowiednią liczbę run, kamiennych tabliczek z mocą kryształów, które rozmieszczone są w widocznych miejscach plansz i hubów. Wraz z postępem i rosnącą liczbą podniesionych znajdziek otwierają się przejścia do dalszych części gry. Plansze stanowią w większości przeciwieństwo otwartych, rozległych hubów. Jeśli nie graliście wcześniej w Kao, to porównałbym je bardziej do Crasha Bandicoota niż Spyro, choć to też nie zawsze jest regułą. Ogólnie więcej tu korytarzy, platform do skakania i przeciwników do prania rękawicami niż otwartych obszarów skupiających się na eksploracji. Wyjątkiem bywają sekretne alternatywne ścieżki czy znajdźki czające się gdzieś poza polem widzenia, które wymagać będą od nas odrobiny węszenia. Każda mapka ma konkretną liczbę takich smaczków do odnalezienia podzielonych na kilka grup, co skłaniać ma grających do powracania do ukończonych wcześniej etapów w poszukiwaniu tych, których nie udało się znaleźć za pierwszym razem.
Są więc niebieskie kryształy, litery, z których trzeba złożyć słowo kao, a także zwoje, których odnalezienie dodaje nowy wpis do kaopedii. Ogólnie na temat formuły Kangurka KAO nie mogę powiedzieć wiele złego. Gra podzielona jest na cztery odrębne światy. Każdy ma swój unikatowy styl i wygląd i zestaw wyjątkowych dla siebie mechanizmów, które urozmaicają zabawę. W niektórych planszach zjeżdżamy po rurach, w innych uciekamy przed zagrożeniem w wyraźnie inspirowanych Crashem autoscrollerach. Zawsze coś się dzieje. Kluczowym elementem gry są żywioły, którymi bohater syci rękawice, co pozwala mu rozwiązywać proste zagadki logiczne. Na przykład ognisty cios rozpuszcza lód, lodowy zamraża wodę, co wykorzystywane jest na różne pomysłowe sposoby. Miłośników gatunku zasmuci, że są to zazwyczaj zagadki bardzo łatwe, a i same poziomy od początku do końca nie stanowią większego wyzwania. Ale jest to mimo wszystko gra dla najmłodszych i sądzę, że będą się oni świetnie bawić. Poziom trudności jest na tyle wysoki, że gry nie przechodzi się na autopilocie, ale też na tyle niski, by nie sfrustrować najmłodszych i dać im szczerą satysfakcję z każdego odnalezionego sekretu czy rozwiązanego zadania, które rozwikłają sami. Rozgrywka stawia również na jakość, a nie ilość. W każdym świecie plansz jest zaledwie kilka, ale przejście każdego może zająć nawet kilkanaście minut, jeśli będziemy myszkować po zakamarkach, bo są naprawdę rozległe. Najważniejszym oprócz run odblokowujących planszę zasobem w świecie KAO są dukaty, czyli wypadające w dziesiątkach z praktycznie wszystkiego monety. Za pieniądz torbacz kupić może sobie między poziomami dodatkowe życia, odłamki serc powiększające maksymalną liczbę trafień, jakie może przyjąć na klatę, czy też alternatywne kostiumy. Jeśli więc ktoś nie lubi nowego projektu Kangurka, to nie musi się obawiać. Jedną z pierwszych rzeczy do odblokowania w grze jest klasyczna skórka ze starej trylogii i prawdę mówiąc całkiem naturalnie wpasowuje się i tutaj. Jest git. Dukaty są zasobem nieskończonym i odnawiającym się, regenerują się przy każdym wejściu na poziom czy powrocie do hubu. Zdobywanie za ich pomocą nowych ubranek czy ułatwianie sobie gry dodatkowymi życiami jest prostą metodą na poprawienie komfortu gry najmłodszych bez konieczności wprowadzania oddzielnego trybu łatwego.
Dla graczy, którzy chcą odrobinę więcej wyzwania, przygotowano też tak zwane wieczne studnie, czyli krótkie 2-3 minutowe etapy specjalne, gdzie gracz może spróbować zadań odrobinę trudniejszych, ale opcjonalnych. Te dzielą się na dwie grupy: dotrzyj do mety lub pokonaj wszystkich przeciwników. Ogólnie natomiast w grze zawartości nie ma jakoś przesadnie dużo. Ukończenie przygody mieści się w typowych dla platformówek okolicach 6 godzin, a myślę, że zrobienie w niej 100% znajdziek zamknie ją w okolicach godzin 10. To trochę mało, ale gra nie jest sprzedawana w cenie pełnej płytówki. Na OleOle wersja PC kosztuje zaledwie 129 zł, a i podoba mi się fakt, że nie jest też niepotrzebnie rozwleczona. Jest też urocza graficznie. Być może odbiega trochę od standardów tego, co zobaczyć można u konkurencji z najwyższej półki, ale Kao naprawdę nie ma się czego wstydzić, a jego kreskówkowa oprawa sporo wybacza.
To ściśle tajne, póki
Na wszystkich testowanych platformach można też wybrać język gry. Z poziomu menu opcji można wybrać m.in. polski i angielski, oba z pełnym dubbingiem. I lubię, gdy funkcja ta jest dostępna dla gracza w menu, a nie jest zależna od języka konsoli. Niestety świat Kangurka Kao to nie same pozytywy, bo jest to również gra bardzo na premierę niedorobiona. Być może jest to kwestia przedpremierowego kodu. Dostęp do gry otrzymałem niemal miesiąc przed premierą tytułu, ale mogę oceniać wyłącznie to, co widziałem. A widziałem grę pełną małych, acz dokuczliwych usterek. Tak jak gdyby ktoś wypuścił ją bez ostatniej fazy beta testów, a im głębiej w przygodę, tym takich niedociągnięć jest coraz więcej. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to kiepskie przerywniki filmowe. To można wybaczyć, to gra dla dzieci, maluchy nie zauważą, że postacie mają mało animacji, a wszystkie bardziej skomplikowane ruchy i przejścia ukrywane są sprawnymi cięciami. Mały budżet, spoko, zrozumiałe. Ale z czasem robi się coraz słabiej. Niektórym przeciwnikom brakuje animacji. Wielu wrogów umiera jak powinno, ale kraby na przykład w pewnym momencie po prostu znikają z ekranu w środku uderzenia. Pewne efekty dźwiękowe odtwarzają się błędnie i kangurek tocząc się w wodzie zapętla na przykład co klatkę odgłos stękania. Zaraz potem jeden z questów jest niedokończony i wyświetla jako cel poziomu napis Quest Name zamiast faktycznego opisu zadania. Niektóre filmiki odpalają się w złym momencie. Intro świata lodowego wystartowało dla mnie dopiero po kilku minutach zwiedzania hubu, a w tym samym zestawie plansz cała pula znajdziek, rozbijalne zamrożone skrzynki w ogóle nie mają kolizji i nie działają. Innym brakuje animacji i po rozbiciu utykają zamarznięte w powietrzu. Wisienką był jeden klip dźwiękowy, który w outrze odpala się z jakimś chorym szumem,
Nie będziesz już z niego uciekać!
Obiecuję! Od tej pory będę zapowiadać swoje epickie podróże i wspaniałe przygody.
I napisy końcowe, które na PS5 pokazują przycisk z wersji switchowej. To tylko kilka z wielu przykładów takich maleńkich usterek, które przeplecione są przez recenzenckie wydanie Kangurka KAO. Czy do premiery zostaną naprawione? Nie mam pojęcia, no ale nie robiło to zbyt dobrego wrażenia. Ostatecznie natomiast są to błędy na tyle małe, że w grze dla młodszego, mniej wymagającego odbiorcy są do wybaczenia. Tytuł nadal da się ukończyć od A do Z, nigdzie nie udało mi się utknąć, gra ani razu się nie zawiesiła. Więc i tak jest pod tym względem lepsza niż Fallout 76 czy Cyberpunk. Zdaję sobie sprawę i biorę poprawkę na to, że to jest mimo wszystko mała gra, bez wielkiego budżetu i widać w niej wiele serca. Ale nie trzeba testerskiego geniuszu, żeby zobaczyć, że jeden wariant znajdziek w ogóle nie działa. Wystarczy po prostu grę odpalić i w nią zagrać. Mimo wszystko w Kangurku KAO bawiłem się całkiem fajnie. Nie jest to Rayman Legends, Super Mario Odyssey, Crash Bandicoot ani Spyro Reignited, ale to mimo wszystko całkiem przyjaźnie zaprojektowana, ciesząca oko i urocza gra dla młodszych graczy. Jeśli macie pociechy, myślę, że bardzo im się ona spodoba. Choć jednocześnie dziwnie rekomenduje mi się dzieciom grę, która żartobliwie cytuje m.in. film Oni żyją Johna Carpentera.
Przyszedłem tutaj skopać ci tyłek i żuć gumę. I skończyła mi się guma.
I have come here to chew bubblegum and kick ass. And I'm all out of bubblegum.
Miejscami trochę przecieka tu uniwersum Kangurek KOP, ale chyba w dość nieszkodliwy sposób. No i pozostaje jeszcze nasz najmniejszy wspólny mianownik, czyli wydanie switchowe. I jest ono w sumie nie najgorsze. To kolejny z serii popularnych dziś portów, gdzie zamiast przygotowywać asety z myślą o słabszej platformie, po prostu skręca się rozdziałkę i ustawienia w Unrealu na low i Firant. Mechanicznie gra działa identycznie jak jej wersja PS5, do tego stopnia, że ma nawet te same bugi, natomiast wygląda dzięki stylizowanej grafice całkiem uroczo nawet na platformie Nintendo. Największym kompromisem jest oczywiście drastyczny spadek rozdzielczości, a także klatkaż, który celuje w 30, a nie 60 odświeżeń na sekundę. Niestety nie zawsze udaje mu się to osiągnąć, szczególnie w sytuacji, gdy KAO otwiera skrzynię, z której wysypują się duże ilości dukatów, gra potrafi dodatkowo chrupnąć. Dzieje się to również, gdy na ekranie pojawia się zbyt wielu przeciwników. Bardzo pozytywnie zaskoczyłem się natomiast, że ekrany ładowania między planszami są dość krótkie, nawet w tym wydaniu, i trwają zazwyczaj tylko po kilkanaście sekund. Wiele next-genowych portów na Switcha ratuje się długimi doładowaniami i cieszy, że Kangurek się z tym problemem nie boryka.
Ale tak ogólnie uważam, że wersja switchowa jest całkiem w porządku, pomijając problemy odziedziczone z zabagowanej wersji na silniejsze sprzęty. Jako na przykład podróżna gra dla pociechy, całkiem spoko. Kangurek KAO nie zrewolucjonizuje raczej gatunku platformówek, ale chyba nikt tego od niego nie oczekiwał. Tak jak ja nie oczekiwałem, że wymówię bez błędu zrewolucjonizuje. Próbowałem kilka razy, poddaję się. Ej, ale w sumie teraz powiedziałem dobrze. <laughs> Co jest? Cel był prosty. Spełnić prośby fanów i dać im nową część przygód wesołego torbacza po niemal 2 dekadach nieobecności. Wszystko jest na swoim miejscu. Responsywne sterowanie, urocza grafika, fajne plansze, a nawet unikatowy boss na końcu każdego świata. Przyznam bez bicia, że przed premierą nie byłem pewien, czy studio, które zazwyczaj nie produkuje gier o takiej skali, da sobie z tym projektem radę. I mimo wszystko myślę, że z grubsza podołali. Dam im nawet kredyt zaufania i powiem, że jeśli pojawi się jakiś patch, który załata rażąco zauważalne niedoróbki, będzie to świetny platformówkowy chillout dla fanów gatunku. Fani serii powinni kupić tak czy inaczej. KO 2 z jego rozmachem i różnorodnością to może nie jest, ale stoi za to kilka poziomów wyżej niż KO 3 i stanowi słodkie wprowadzenie do cyklu dla nowego pokolenia graczy.